Śpiew ptaków, zapach kwitnących drzew owocowych, powiew wiatru i ciepło kwietniowego słońca. W kętrzyńskim ogrodzie ekologicznym wiosnę możemy poczuć wszystkimi zmysłami. Mieszkańcy miasta korzystają już z uroków odnowionego parku, to jednak jeszcze nie koniec zmian.
Miejsce do zabawy dla dzieci, dla osób starszych też, ławeczki. Jak to wszystko się rozwinie, będzie trochę cienia. W porównaniu lepiej niż było. Ja jeszcze pamiętam, kiedy tutaj był ogród szpitala, sad i ogród. Później, kiedy zamknięto, to no, próbowano zrobić taki park, zachowując te owocowe drzewa, no ale to trwało może w miarę tak rok, nie dłużej. Później to już krzaki zarosły, niefajnie było.
Próby uporządkowania parku przy szpitalu zaczęły się dwa lata temu.
Był to dość karkołomny pomysł, ponieważ pojawiły się oszczędności w regionalnym programie operacyjnym z punktów związanych z ochroną środowiska, bioróżnorodnością. Postanowiliśmy stworzyć projekt, postanowiliśmy wystartować w tym konkursie. Udało się zakończyć to sukcesem, pozyskaliśmy ponad milion osiemset tysięcy złotych na ten cel. Pozostałe środki dołożyliśmy z budżetu miasta i tak dzisiaj nasi mieszkańcy, nasze kętrzyńskie dzieciaki mogą cieszyć się z nowego miejsca, które było przez wiele lat zapomniane w Kętrzynie.
Ogród ekologiczny jest miejscem rekreacji, ale można tu również dowiedzieć się czegoś o przyrodzie. I to z własnych obserwacji.
Jest to park zielony, jest to miejsce wypoczynku. Są oczywiście elementy infrastruktury rozrywkowej. Dzieci muszą mieć zajęcie, jak przyjdą z rodzicami w takie miejsce. Natomiast nie jest to głównym celem. Są tam również wystawione donice. Donice te zostaną przeznaczone dla przedszkoli niepublicznych i przedszkoli miejskich. Każdy z przedszkoli dostanie po kilka donic, które będą mogli zagospodarować razem z dzieciakami na sadzenie kwiatów, warzyw. Będą mogli to pielęgnować. Będzie budziło to też fajne emocje u tych dzieci, czyli możliwość przyglądania się wzrostowi tego, co zasieją, posadzą. Uważamy, że jest to nie tylko potrzebne, ale jest to edukacyjnie bardzo wskazane. Oczywiście jest cały szereg rzeczy rekreacyjnych i wypoczynkowych, huśtawki, labirynty, ścieżki sensoryczne, wszystko z korzyścią dla naszych mieszkańców.
W odnowionym parku coś dla siebie znajdą najmłodsi i nieco starsi. Oprócz zabawek dla dzieci, huśtawek, trampolin, labiryntu i torów przeszkód są tu także drążki do kalisteniki, miejsca do wypoczynku z książką, a także część parku, gdzie seniorzy mogą odpocząć w cieniu większych drzew.
Najbardziej mi się podoba ten labirynt za mną. Można tam sobie pochodzić, posiedzieć w domkach w środku. Podoba mi, podobają mi się też te dróżki, gdzie można pochodzić sobie z psem, można popatrzeć na te jeziorko, można postać na, na tej kładce tutaj.
I ogólnie jest bardzo ciekawie. Wcześniej też tu przychodziłam, przed przemianą. Ogólnie było tu bardzo dużo chaszczy, błota, niewygodnie się tu chodziło. Jak chodziłam z psem, to łapała bardzo dużo kleszczy. No teraz już tego nie ma. Jest tu po prostu lepiej.
Staw został zbagrowany, wszystko jest odsłonięte. Czekamy oczywiście na, na wzejście traw, łąk kwietnych. To wszystko będzie wyglądało zupełnie inaczej. Dzisiaj jest dużo terenu podmokłego, ponieważ zima dopiero za nami, tereny poroztopowe wszystkie są mocno bagniste. Natomiast w ciągu miesiąca, dwóch miesięcy wszystko się unormuje, będziemy się cieszyli naprawdę pięknym miejscem w Kętrzynie. Wzywamy oczywiście również regularnie wykonawcę do usuwania poprawek, usterek. Te na takich inwestycjach są zawsze. Przy każdej jednej inwestycji wszystkie zostaną usunięte. Wykonawca ma ponad pięć lat gwarancji na to wszystko, więc spokojnie w najbliższych miesiącach będzie wszystko dopięte na ostatni guzik. Trawa wzejdzie, wzejdą łąki kwietne. To miejsce będzie wyglądało jeszcze inaczej, jak wygląda dzisiaj, a już wygląda naprawdę świetnie.
W parku przy szpitalu zostały rosnące tam od lat drzewa owocowe, iglaste i część krzewów. To miejsce nie tylko dla ludzi, ale również dla kętrzyńskich ptaków i owadów. Niedługo w ogrodzie pojawi się kolejna infrastruktura.
Chcemy tam dostawić jeszcze kilka elementów małej architektury. Na pewno musi tam również stanąć toaleta. Jest szereg rzeczy, która jeszcze musi się tam znaleźć i znajdzie się to już w najbliższej przyszłości.
Inwestycja kosztowała ponad dwa miliony sześćset tysięcy złotych. Miasto pozyskało około miliona osiemset tysięcy złotych z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Warmińsko-Mazurskiego na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego.